Na stadionie zawarciańskim w Pyzdrach odbyły się gminne zawody pożarnicze. W zmaganiach uczestniczyło pięć zespołów seniorskich i cztery młodzieżowe. Wśród seniorów tytułu sprzed roku broniła O S P z Lisewa. Sprawnością fizyczną młodzi i starsi strażacy musieli wykazać się podczas sztafety. To tor przeszkód, który trzeba było pokonać w jak najkrótszym czasie. Z kolei umiejętności techniczne sprawdzane były w trakcie ćwiczenia bojowego. Drużyny młodzieżowe musiały pokonać specjalnie przygotowany, łatwiejszy tor. Młodzi strażacy nie ustrzegli się błędów, na co zwracali uwagę sędziowie.
I węzły były źle wykonane. Ogólnie.
Ćwiczenie bojowe w wykonaniu seniorów bardziej przypominało realia akcji gaśniczej. Ogniomistrzowie również nie ustrzegli się błędów, dlatego na miejscu pouczani byli przez sędziów. Bezkonkurencyjni ponownie okazali się strażacy z Lisewa. Jacek, które to już zwycięstwo?
Dziewiętnaste.
Czyli li-,
dziewiętnaste z kolei. dziewiętnaste z kolei.
powiedz mi, na czym polega fenomen wasz, jak się przygotowujecie do tych zawodów?
No, ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć. Dwa miesiące ćwiczyliśmy przed.
Nie ma problemu z motywacją? Trzeba namawiać, czy, czy nie?
Żadnego. Żadnego problemu. Przychodzą, przychodzą na godzinę jak trzeba, przychodzą, nie ma problemu żadnego.
Wystawiacie od lat dwie, jednos-, dwie drużyny. Słyszałem, że jakby trzeba było wystawić trzecią, to też by się ludzie znaleźli.
Na pewno by się znaleźli.
Jak będziecie świętować?
No, przy grillu.
Dlaczego Lisewianie dominują w zawodach od lat? Zapytaliśmy władze zwierzchnie.
No wygrywają, no i fenomen polega na tym, że długo ćwiczą, mają zapał taki w, w rywalizacji, głównie nawet między swoimi jednostkami z, ze swojej wsi, czyli wystawiają dwie i między sobą rywalizują. No dużo ćwiczą przede wszystkim. No w naszej jednostce na przykład no nie ma takiego zapału, tyle nie ćwiczyli, przez to widać efekty.
Sędzia główny wysoko ocenił poziom zawodów.
Zawody dzisiejsze gminne w Pyzdrach były na wysokim poziomie. Granicy stu punktów nie udało się niestety rozbić. Dokładnie sto punktów drużyna, która wygrała, czyli Lisewo jeden, będzie broniła tego wyniku za dwa tygodnie na zawodach powiatowych w gminie Miłosław.
Czy są jeszcze gminy w powiecie, gdzie jeszcze przed rozpoczęciem zmagań, e, można wskazać, e, zwycięzcę? No bo tak jest z Lisewem od, od kilku lat w Pyzdrach.
Lisewo jest dobrą drużyną, przygotowują się do zawodów pilnie i pewnie dlatego wynik. Ja uważam, że nigdy przed zawodami nie możemy wskazywać zwycięzców i też nie wskazujemy zwycięzców na zawody powiatowe, na które wszystkich gorąco zapraszam.
Ostatecznie w zmaganiach triumfowała pierwsza drużyna Lisewa przed drugą drużyną z tej samej wsi. Najlepszą ekipą młodzieżową okazała się M D P Pyzdry. Na uwagę zasługuje fakt, że zawody przyciągnęły na stadion kilkuset pyzdrzan.